Siema, siema, solo modowanie. Wszystkie pojazdy, co tutaj mamy, na przykład w arenie lub w biurze, po prostu tam, gdzie mamy mechanika, gdzie mamy warsztat w pomieszczeniu, to tam możemy to wszystko modować. RC Bandito potrzebny, on nie musi być modowany, on jest tylko potrzebny, żeby ten glitch zrobić. Witam nowych sponsorów, dzięki Morty za wsparcie, yo! Będę brał oznaczenia na przykład z Hotringa. Na przykład mam Revoltera z Save Wizarda, te oznaczenie nie przejdzie na pojazd, który może mieć oznaczenie, na przykład na opresora to nie przejdzie, tylko kolor i czy koła, nie wiem, na pojazd, ale oznaczenie nie przechodzi, więc używam Hotringa. Jest taka lista na to, jaki numerek oznaczenia jest co, na przykład dolary, czy skratki, czy inne kratki, nie? Czy monety. Jak to wszystko odblokować, jak masz zablokowane. Wyścigi kaskaderskie, RC Bandito, spacerniak, zrób sobie playlistę, pograj to z godzinkę i wszystko będziesz miał odblokowane. O, akurat jest 2 na 2 XP, nie? To elegancko. Jak ma ktoś tą listę, to wstawcie tutaj na przykład to jest oznaczenie 31, to akurat wiem, że dolary, 29 to jest Gucci, 28 to monety. Więc tak. Zaraz też będziemy musieli wyłączyć neta. Miej też gościa, kolegę, kto gra w innym trybie celowania. Wchodzimy do menu RC Bandito Warsztat. Jak nas mechanik powie, hey yo, what's gonna to be, wyłączamy neta na 5 sekund i znowu go włączamy. Wracamy do gry. A tam błąd sam się potwierdzi i po prostu nic nie robimy. Załadujemy się w fabułę, start online. Idziemy na sesję dla zaproszonych. Więc dajcie tam, jak ktoś ma, dajcie, rzućcie, ja przypnę tą listę w komentarzach, nie? Bo akurat nie mam teraz czasu, żeby to szukać i robić. <clears throat> Więc Hotring daje oznaczenia, dolary i takie te pierdoły wszystkie na większość grupy pojazdów. Ale teraz to, że możesz wyjechać tym pojazdem, to chyba da się na nawet grupę 1, grupę 2, ale to dużo <laughs> opowiadania o tym. Po prostu wie coś, sprawdź sam, zobacz i daj mi znać. <clears throat> Ja zawsze się odradzam nie w arenie. Ja będę to wszystko robił w arenie. Możesz to nawet tutaj robić w Maze Banku, czy tam po prostu gdzie masz warsztat, ale ja robię to w arenie, bo tam mi to wszystko najlepiej leży, nie? Więc po prostu odradzam się tutaj, ale jadę do areny. Bo jakby się odradzam w środku tego pomieszczenia, gdzie będę to robił, to jakoś tam on mi wjeżdża do warsztatu. Zaraz powiem wam, o co mi chodzi, ale jak po prostu wyjdę z budynku i jadę gdzieś indziej i zrobię to gdzieś indziej, to on mi nie będzie wjeżdżał do warsztatu, o co właśnie chodzi i co ma właśnie, tak ma być, nie? Więc po prostu jadę do areny, tam to robię. Kto w tych czasach nie ma areny? Nawet po stracie w każdej postaci chyba wszyscy już prawie wszystko mają, nie? <clears throat> Teraz to jak kupicie PSN i czwórkę, to z czwórki to będziecie mieli milion tam co miesiąc, coś takiego. Jak kupicie PS5 z GTA, będziecie mieli co miesiąc milion na tej GTA, nie? <clears throat> Dobra, wjadę tym pojazdem, potwierdzę, ale nie będę wybierał jemu miejsca. Więc po prostu potwierdzę to i ja zanuluję to, nie? <clears throat> Więc nie wjadę w tą formułą tam. Anuluję i potwierdzę komunikat, no tak o. Więc tak jak mówiłem, Hotring. Teraz jestem zgliczowany. Tak się zdziwicie, że jak to możliwe, ale no naprawdę jest bardzo dziwna sprawa. Wchodzę do Hotringa. Nawet teraz mogę zmienić oznaczenia. Strzałkę w prawo i zobaczcie, stoję na tym miejscu i mam po prostu kategorię warsztatu. Zmieniam oznaczenie albo pancerz, jak co chcesz. Idę na po prostu sprzedaj, <clears throat> ale muszę mieć kogoś w innym trybie już pierw na dwa kliknięcie, czy tam na Xboxie, jak wiesz, że twój kolega gra, no to do niego zaraz dołącz, nie? Pierw po prostu tutaj jestem na PS, to sprawdzę to, już nie mam Xboxa, więc akurat dzisiaj się z nim pożegnałem. Po prostu szukam kogoś. Szymon Rose. Na PS dwa razy potwierdzamy. <clears throat> Tak mówię, przed glitchem sprawdź po prostu, czy jest na innym trybie. Teraz wciskamy XXX czy AA, sprzedaż, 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 będzie czarny ekran. Dołącz do tego gościa w innym trybie. Pierwszy potwierdź, drugi anuluj. Widzicie, nie jest sprzedany pojazd. Wychodzimy z pojazdu. Teraz wsiadam na co chcę mieć zmodowane i daję gaz. I spójrzcie.
Bang! Mamy różowy Gucci. Tak jak mówiłem, i Hot Ring daje oznaczenia. Siadaj z pojazdu, wróć do środka i ten. I zapisz go, ale ja tutaj mi się popieprzyło trochę, bo oczywiście potrzebujemy terabajta, żeby zapisać opresora i tak dalej, bo coś trzeba zmienić. Nie wiem, czy opresorem do normalnego mechanika tam wjedziesz do warsztatu, chyba nie. Do LS Santos chyba nie wjedziesz tam. Więc tu mi się troszkę popieprzyło. Więc zapisujemy go w tym, w terabajcie, no tak jak mówiłem, wróciłem i wyjechałem. I tutaj dopiero skapnąłem, że ej, terabajt, terabajt. <clears throat> Tak to witam wszystkich nowych, ale prawie nie ma nowych, więc <laughs> witam tych, co jeszcze są na tym kanale. <clears throat> Kurwa, poleciałem se. Poleciał sobie, poleciał. Tak jak widzicie, noob jak nie wiem. <clears throat> Tu miałem inny opresor, więc podmieniłem go. Widzicie, wszystko jest na full. Dobra, robimy następnego. Co robimy? To znowu wracamy do właśnie areny i tam zrobimy znowu to samo z RC Bandito. Tutaj tylko podjadę, nie będę wszystkiego tak samo pokazywał, nie? Z RC Bandito, więc wchodzimy zaraz do RC Bandito, do tego warsztatu jego. Jak nasz mechanik powie, hey, what's going to be, czy co on tam w ogóle mówi, wyłączamy tego neta. 5 sekund czekamy i włączamy znowu tego neta. I tak samo co na początku pokazywałem, tutaj już to zrobiłem. Tak jak mówiłem, strzałka w prawo, oznaczenie zmienię teraz. 28 to będzie moneta. Mówię, jak ktoś ma tą listę, dawaj, przypnę to w komentarzach, to dla innych to będzie widoczne. Sprzedaj i potwierdzam po prostu sprzedaj, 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 nie? <clears throat> Szukam znowu tego typa, którego pierw używałem albo kogoś innego, tam obojętnie. Oczywiście zapraszam społeczność Peja Polska.
Dobijamy tamte 1K na tej społeczności. Sprawdzam dwa razy podwójnie na PS-ie, czy kto gra na tym innym trybie. Na Xboxie musisz potwierdzić. Dobra, sprzedaję, sprzedaję, szybko dołączam, w sumie szybko. Czarny ekran będzie. Pierwszy akceptuję, drugi anuluję, wysiadam z pojazdu i teraz wchodzę w pojazd, który chcę mieć zmodowany. Tu będzie Menaker. Na Menaker też przychodzą oznaczenia, więc jak chcesz tam te oznaczenia sobie pozmieniać, no to chyba wiesz, jakie tam pojazdy tam mają, nie? Mówię, Ardent chyba się da i te wszystkie pierdoły. Wyjeżdżasz i zobaczcie, bang! Różowe monety, więc zajebiste modowanie. Mówię, 300 lajków, 200 lajków, zobaczymy, ile ludzi tutaj jeszcze jest na kanale. Pozdrawiam was, trzymajcie się, yo, yo, yo!